Witam w kolejnym odcinku na kanale Życie bez limitów. I dzisiaj o tak zwanej anatomii ludzkiego nieszczęścia. Dzisiaj przedstawię dwa główne powody, dlaczego ludzie mogą być, nie muszą, ale mogą być nieszczęśliwi. To niestety, ale jest często głęboko zakorzenione w nas, w naszej podświadomości, w naszym umyśle i my właśnie przez to bardzo często cierpimy. Oczywiście, jeżeli ten filmik Wam się spodoba, zostawcie subskrypcję, polubcie ten film, zostawcie komentarz, może podeślijcie ten film komuś, komu ten filmik będzie potrzebny. Komuś, kto uważa, że ten filmik po prostu mu pomoże. A więc są różne przyczyny jakby nieszczęścia w naszym życiu. Mogą być wypadki, mogą być choroby. Często na te sytuacje nie mamy wpływu. Ale sytuacją, na którą mamy wpływ, ale często nie jesteśmy świadomi tego, że ten mechanizm w nas siedzi, jest to mechanizm, który powoduje, że czujemy się źle. Czujemy się źle z tego względu, że zostało nam zakorzenione pewne wierzenie. Właśnie przez to wierzenie zaczynamy z biegiem czasu cierpieć. Zaczynamy być nieszczęśliwi. Dlatego, że kiedy dorastamy, obserwujemy ludzi, obserwujemy naszą rodzinę, naszych znajomych, telewizję, wszystko, co nas otacza. I dostrzegamy tak, jak ludzie żyją. I później, kiedy dorastamy, wchodzimy w dorosłość i nie osiągamy pewnych wytyczonych standardów, tak jak nam wmówiono, że musimy mieć standardy. Musimy mieć to, musimy mieć tamto. I kiedy my tych standardów nie mamy, to my zaczynamy po prostu cierpieć. Dlatego, że to jest nasz zaprogramowany głęboko program, o którym nawet nie mamy pojęcia, tak zwany paradygmat. Nagrywałem film na ten temat, ale niedługo nagram kolejny, dłuższy film na ten temat. A dzisiaj właśnie się skupmy na tym, o tych dwóch sprawach, które przez to cierpimy, kiedy dorastamy. Kiedy jesteśmy dziećmi, nie mamy o tym pojęcia. Jest inaczej. Tylko że mama, tata, jeżeli są, to się nami opiekują. Później, kiedy dorastamy, to my, kiedy mamy zaprogramowane te wierzenie, wchodzimy w dorosłość. I kiedy nie mamy tego, o czym nam wszyscy mówili, czy nie mamy domu, nie mamy rodziny, nie mamy męża, nie mamy dzieci, nie mamy żony, nie mamy bogactwa. My zaczynamy po prostu cierpieć. Zaczynamy się porównywać do innych ludzi, bo patrzymy, oni mają, a my nie mamy. I co się właśnie dzieje? Właśnie zaczynają się wytwarzać, uwalniać, wytwarzać negatywne emocje w nas. I niestety to nas zalewa. To jeszcze bardziej programuje nas na to, że czujemy się po prostu źle. Bo tak naprawdę to, że w tym momencie nie masz pewnych rzeczy, może nie masz samochodu, może nie masz domu, może nie żyjesz tak, jakbyś chciał, to nie jest powiedziane, że za kilka lat, czy za kilkanaście lat tak nie będzie. Dlatego, że nie wszyscy i nie wszystko w życiu zdarza się od razu. Nie wszystko w życiu mamy na pstryknięcie palca. Często musimy na to długo pracować. To nie jest tak, że ktoś może mieć po prostu rodzinę, która po prostu mu pomogła. Może urodził się w innej rodzinie, która była po prostu majętna, może mieli znajomości. Ale może ty akurat w takiej rodzinie nie byłeś. A więc daj sobie szansę. Daj sobie czas na to, żeby pracować nad tym, bo jedno to wywierać na siebie ogromną presję, która później może przerodzić się w depresję, w różne stany lękowe. Dlatego, że porównywanie do siebie nigdy nie jest czymś dobrym. Ale przecież możesz w tym czasie teraz pracować nad tym, aby ten stan, do którego dążysz, osiągnąć. Ale właśnie my często z automatu myślimy, że jak od razu czegoś nie mamy, to po prostu czujemy się źle. I to nas dobija. Przez to czujemy się sfrustrowani i tak jak powiedziałem, jakby skala tego rośnie i my po prostu zaczynamy coraz bardziej popadać właśnie w stany lękowe i depresja. Więc to jest pierwszy punkt, dlaczego czujemy się nieszczęśliwi. Dlatego, że po pierwsze porównujemy się, to mówiłem w ostatnim filmie, ale to właśnie, że mamy te wierzenie, że musimy mieć tak jak wszyscy, że musimy robić to, co wszyscy. Jak tego nie robimy, jak nie spełniamy standardów, to czujemy się źle. A drugą sprawą, która jest bardzo ze sobą powiązana, jest to, że czujemy przez to nienawiść, złe, negatywne emocje wobec siebie.
Nienawiść, tak jak pokazują badania, może być przyczyną nawet różnego rodzaju raka. Dlatego, że jeżeli trzymasz w sobie nienawiść do siebie za to, że nie masz tego, co inni mają, potępiasz siebie, złościsz się na siebie, to te emocje są w tobie i one później oddziałują na twoje ciało. A więc najważniejsze jest po prostu uwolnienie emocji, złości, przede wszystkim emocji nienawiści do siebie, samokrytyki, potępiania się, bo to nam nigdy nie służy. Wiem, bo byłem w tym samym miejscu kiedyś. Obwiniałem się za wszystko. Potępiałem siebie. Ale odkąd zacząłem więcej dawać sobie przestrzeni, zacząłem bardziej kochać siebie, zacząłem wierzyć w siebie, zacząłem budować relacje ze sobą. Bo my często szukamy relacji z innymi ludźmi, ale nasza relacja leży. Nasza relacja woła nas, nasza dusza, obojętnie jak to nazwać, woła nas, abyśmy zbudowali relację z nami, bo nasza relacja z nami jest najważniejszą relacją w naszym życiu. Ludzie są dzisiaj, jutro może ich nie być. Ze sobą zostaniesz do końca swojego życia. A więc najważniejsze jest zbudować dobrą relację ze sobą. Wtedy czujesz się szczęśliwą osobą, spełnioną. Wiesz o tym, że jeżeli coś się w życiu wydarzy, to wiesz o tym, że sobie poradzisz. Poradzisz sobie z różnymi trudnymi sytuacjami, dlatego że masz oparcie w sobie. Oczywiście możemy mieć przyjaciół, znajomych, którzy nam pomogą. Warto poznawać ludzi, warto wchodzić w różnego rodzaju relacje, ale nie opierać swojego szczęścia na ludziach, bo to jest po prostu chwiejne. Nie zawsze, ale często właśnie bywa, że ludzie po prostu opierają szczęście na drugiej osobie. Kiedy ta osoba odejdzie, czujemy pustkę. Ale najważniejsze, przestać się obwiniać, przestać czuć nienawiść, przestać czuć złość do siebie. Jeżeli coś ci nie wyszło, zawsze możesz to poprawić. Więcej współczucia, więcej wsparcia dla siebie. Bo nienawiść, czy złość, czy frustracja w swoim kierunku doprowadzi nas tylko do choroby, do załamań, do depresji, do problemów lękowych, niepokoi. Czy tego chcemy? Zadamy sobie takie pytanie. A więc to jest druga sprawa. Dwie powiązane są rzeczy. A więc pierwsza, jeszcze raz. Pierwsza sprawa, jeśli chodzi o to, że czujemy się nieszczęśliwi, to, że nie żyjemy w takim schemacie, jaki nas społeczeństwo Zaprogramowało, można powiedzieć. Kiedy odstajemy od tego schematu, czujemy się źle, bo jesteśmy inni, czujemy się inni. Bo jeżeli ktoś żyje w ten sposób, a my nie żyjemy, to coś musi być z nami nie tak. I właśnie druga rzecz, zaczynamy siebie nienawidzić, zaczynamy siebie obwiniać. Mówimy, że jesteśmy, myślimy, że jesteśmy wybrakowani, bo nie żyjemy tak jak wszyscy. Jeżeli filmik z Tobą rezonuje, to oczywiście zostaw łapkę, lajka. Pod spodem tego filmu dołączę linki do mojej książki, do mojego audiobooka Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Jest to książka, audiobook, ale jest to również nie tylko książka o odchudzaniu, tak? Jest to książka na temat właśnie pracy z umysłem, jak ten umysł funkcjonuje, jak właśnie zadbać o sylwetkę. Teraz w obecnym czasie piszę właśnie książkę na temat rutyn, nawyków, które właśnie pomogą nam zwalczać właśnie depresję, różne stany lękowe. Książka będzie nosiła nazwę ABC mentalnej pomocy w pierwszej sprawie. A więc jeżeli interesuje Cię ten temat, książka niedługo będzie dostępna. Oczywiście linki będą pod spodem, a na razie, jeżeli nie lubisz czytać, zaopatrz się w audiobooka, również link pod spodem. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę fantastycznego dnia. Pozdrawiam. Cześć.